Moje nazwisko Wacław, ale ja jestem z domu, moje nazwisko Furmanek i tu są moi rodzice właśnie, którzy posiadają to nazwisko Furmanek. No, po wyjściu za mąż ja zmieniłam nazwisko. Moja rodzina się składała z 5 osób, dwoje rodziców i troje dzieci. Miałam starszą siostrę, brata i ja.
A może ich pani przedstawić nam?
A oczywiście siostra moja starsza miała na imię Mirosława, brat Jerzy, a ja Janina. Tata Feliks, mama Stanisława. Mieszkaliśmy w Warszawie na Bielanach, ulica Przybyszewskiego. To jest właśnie mój tata. Brał udział w I wojnie światowej.
W którym roku pani się urodziła?
W 1932, 26 kwiecień.
Czyli pani miała 7 lat, jak wybuchła wojna.
Tak.
Pani siostra była 5,5 roku starsza.
I pół roku starsza, a brat był 4 lata starszy ode mnie.
Mhm.
Tata był z 1900 roku, a mama była 1907 albo 8.
Mhm.
7 chyba mama była.
A mama, jakie miała nazwisko z domu?
Jezierska.
Stanisława Jezierska.
Jezierska.
I po mężu Furmanek.
Furmanek.
A czy pamięta pani może te momenty jeszcze sprzed wojny? Jak życie wyglądało wtedy na Bielanach?
Pamiętam, bo moi rodzice byli dość towarzyscy i mieli dosyć duże, duże znajomości, to znaczy znajomości, no utrzymywali kontakty z ludźmi, także myśmy mieli dużo znajomych i myśmy całymi rodzinami jechali sobie do Młocin statkiem i z powrotem na Bielany statkiem żeśmy wracali z rodzicami. Także przed wojną było cudownie, tylko że za krótko to trwało.
Pamięta pani ten moment, kiedy rozpoczęła się wojna?
Pamiętam, bo mnie wtedy szykowała mama do szkoły. Tak, do szkoły. Szykowała, zdążyła mnie ubrać i zaczęły samoloty nadlatywać i strasznie strzelać. I tata do nas wpadł do mieszkania i mówi, słuchaj, ratuj dzieci i wpadamy albo do piwnicy, albo uciekamy. I wtedy żeśmy, mama mnie ręcznikiem tylko pamiętam przykryła i siostra to nie pamiętam co chwyciła, coś na siebie chwyciła, a brat to boso. I żeśmy uciekali do Lasu Bielańskiego, to pamiętam na pewno.
Mhm.
I później po tym, żeśmy tam w tym lesie trochę przesiedzieli, tata wrócił sam do domu. Sam wrócił do domu, zorientował się, czy może wprowadzić rodzinę, czy nie. I wieczorem przyprowadził nas, no to już prawie wszyscy sąsiedzi, to już prawie wszyscy byli. Także myśmy prawie na końcu wrócili, ale żeśmy wrócili i tam żeśmy mieszkali prawie do powstania.
Mhm.
Prawie do powstania, tak. Bo powstanie, jak nas zastało powstanie warszawskie, to żeśmy mieszkali o kilka domów, też na tej samej ulicy, tylko o kilka domów wstecz żeśmy mieszkali, ale już jak powstanie nas zastało, to już było nas dużo, dużo mniej tych ludzi takich zjednoczonych, takich towarzyskich.
Mhm. A czym się pani rodzice zajmowali?
Tata z mamą prowadzili
Mhm.
sklep spożywczy mieli i prowadzili przed wojną. A podczas wojny to zlikwidowali, po prostu no, musieli zlikwidować, bo nie było na to funduszy. Już było później coraz, coraz trudniej.
No tak.
Zresztą tata też już później się mniej zajmował tym wszystkim, bo bardziej był pochłonięty chyba tym zajęciem w tym AK, bo należał do AK, więc miał to dużo więcej zobowiązań. Mama więcej musiała czasu poświęcać nam, jako dzieciom. Tata przychodził do nas tak w odwiedziny czasami, od czasu do czasu, tylko żeśmy go widzieli. Czasami tylko wpadał, powiedział, co się dzieje, jak się dzieje, jak mama ma się zachowywać. I mamy ostrzegał, że to czy tamto może się stać. No.
Mhm. Czy na Bielanach w okolicy były rodziny żydowskie?
To, co ja wiem, w pobliżu mojego zamieszkania, to może jedna rodzina, która miała kontakt z Żydami, która miała kontakt z Żydami przed tym i przychodzili do nich Żydzi, ale tak, żeby mieszkali, to tam nie było Żydów. U nas na Bielanach nie było Żydów. Z tym, że później było bardzo dużo Żydów, bo bardzo dużo ludzi właśnie przetrzymywało Żydów. Bardzo dużo ludzi przetrzymywało Żydów.
Mhm. A skąd ci Żydzi przychodzili się ukrywać?
Z getta, z getta.
Mhm.
Uciekali z getta, bo załóżmy tak jak mówiłam, tata chodził tam im dawał czy ubranie, czy jedzenie, czy coś.
Chodził do getta.
No, wchodzili do getta To czasami mógł kogoś z sobą przeprowadzić, to znaczy przeprowadzić, uciekać, no po prostu udostępnić mu ucieczkę.
Mhm.
I w związku z tym ci Żydzi mieli możliwości, czasami czy kanałami, czy czymś, to mieli możliwości też się przedostania do centrum. No to wtedy Polacy niestety, ale nie patrzyli na to, że to im grozi śmiercią czy brakiem życia, tylko brali do domu i pomagali, żeby temu człowiekowi pomóc przeżyć. Także to była duża odwaga, ale jednocześnie no to była też i satysfakcja, że człowiek człowiekowi pomaga.
Czy wy w waszym domu ukrywaliście Żydów?
No ukrywaliśmy, mówię, w piwnicy, w naszym domu. Najpierw był jeden Żyd, później było ich dwóch, trzech i później znów było ich dwóch. I to też to, co ja wiem, to byli właśnie z getta.
A pani jako dziecko wiedziała wtedy, że to są Żydzi i...
Nie, ja nie wiedziałam. To znaczy wiedziałam tylko to, tak jak powiedziałam, że jak był szykowany posiłek dla domowników, to mama tam porcję odkładała i tata powiedział, pamiętajcie, tego macie nie ruszać, bo to nie jest dla was.